Wytłumaczy ten fenomen, że czemu zawsze jak nagrywam, to pada. Albo ostatnimi czasy jak nagrywam, to pada. Zawsze tak nie było, ale od ostatnich paru razy jak zabieram się za nagrywanie, to leje jak z cebra. I tak również w tym wypadku jest. Nowy miesiąc się zaczął, więc i również akurat nowy bam wylądował w sklepach, więc po to dzisiaj przejdziemy, ale i też mam parę jeszcze innych celów, które w końcu muszę je zamknąć, bo koniec roku się zbliża wielkimi krokami i muszę je domknąć. Między innymi to chodzi o zamknięcie pewnej serii, która wylatuje w tym roku. No, bo ciężko to serią nazwać, no ale powiedzmy sobie, okej, rocznicowa dwudziestopięciolecia, to nazwijmy to serią, żeby to akurat miało bardziej ręce i nogi i pasowało akurat w całość tego tematu, który mamy. I co zabawne, przyszła mi jeszcze jedna paczka. I mniej wybierzemy się akurat do miejsca docelowego, gdzie dzisiaj jedziemy, to zobaczcie sobie akurat, co było w tej paczce. Ale tak swoją drogą ostatnio na LEGO pojawiło się parę nowych części, bardzo fajnie zresztą z zestawami, które wychodziły ostatnio i znajomy mi je ogarnął. I też dzięki akurat tym częściom uda mi się dokończyć jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie kolejną figurkę astronauty, która jakiś czas temu była zrobiona. Taki ciemno-niebieski kolor, chyba, facetem jestem, sorry, dla mnie to jest ciemno-niebieski akurat kolor, który był akurat na Bamie dostępny w figurkach. Pojawiły się w końcu butle i pojawiły się w końcu hełmy. I że były na Bamie, znajomy je ogarnął i gdzieś paczka tu koło mnie leżała. I muszę otworzyć i zobaczyć, jak to wygląda, bo tam jeszcze parę innych rzeczy było w tej paczce. I jeszcze jedna fajna rzecz ostatnio na sprzedaży się pojawiła. Zapomniałem na śmierć, że było dostępne to. Czerwone akurat tile z nadrukiem Space'a. Kiedy zrobiłem bęka niebieskiego, sprzedałem go, poszedł akurat w tym celu, fajnie, osoba, która go dostała, cieszyła się akurat bardzo, że akurat go ma w swojej kolekcji. Ja też się akurat cieszę, bo trafiło to na fana, fajnie, że akurat wylądowało to w rękach osoby, która lubi tego typu tematy. Dla siebie, mimo tego, że mam części, nie robiłem drugiego niebieskiego. Może kiedyś to zrobię, może nie, plan cały czas na niego mam, więc to żaden problem akurat dla mnie nie jest, części też akurat mam. Ale jako że czerwonego będziemy robić za jakiś czas, więc może i też przy okazji sobie niebieskiego zrobię, ale to zostawimy sobie na później. Na razie muszę paczkę otworzyć i co lepsze znaleźć tą <laughs> figurkę, która była na Bamie, bo gdzieś ją mam, gdzieś ją mam, tylko nie wiem, gdzie ją mam i to jest cały problem. Więc pozwólcie, że otworzę paczkę. Dokładnie to, tu gdzieś to akurat w środku ma być. Zresztą bardzo mnie to ciekawi, jak to weszło do skrytki mini. Ale to już to jest zagadka raczej, której nigdy się nie dowiem, jak oni to tam wsadzili. No cóż, miesza to. Dajcie mi chwilę. I tu jest gdzieś to schowane i poza tym jeszcze powinny być parę innych rzeczy. Są, dokładnie. A mianowicie gołąb. Zajebiście jest akurat, że gołąb. W końcu, w końcu mam gołębia. Ty, czerwone włosy. Okej. No, zapomniałem, że akurat czerwone włosy chciałem. Ale no spoko, fajnie. Nie wiem z czego to, ale dobra, <laughs> miesza to. Ale bardziej z gołębia się cieszę akurat, że mam jedną sztukę, bo jedną, jak będą znowu dostępne, skupię sobie więcej. I to jest to, o czym mówiłem, proszę bardzo. Ciemno-niebieskie. Tak jak było robione. I te figurki na Bamie też były ciemno-niebieskie. I to jest główka z uśmiechem zwykłym, akurat starego astronauty, super, bo nie wiem, czy mi zostały jeszcze jakieś.
I co lepsze, tarcze. Te, które były i są w nowym zestawie z Castla, a że jakoś mnie ciągnie, żeby go kupować, to wolałem sobie osobno to skołować, więc niech sobie na razie leżą, będą sobie akurat dołączą do kolekcji. A póki co jest problem, bo muszę znaleźć te figurki, a są one w worku, który zaraz wezmę do rąk swoich i będę w nim grzebał. Jakby to powiedzieć, będzie to zabawne, zresztą sami patrzcie. Bo jest to gdzieś tu, poważnie. I muszę teraz wygrzebać jeden worek, w którym to będzie wsadzone. To jest tak, jak ma się parę tysięcy figurek. No może parę, no tysiąc z hakiem to jest figurek akurat w wielkim worze, podzielone na różne sekcje, tylko dawno w tym nie grzebałem. Więc no... O, Star Warsy widzę. Mam nadzieję, że było to w takim worku, co były inne figurki też akurat dostępne w nim. Z niepopakowane, co tam z Legolandu je brałem, więc może to będzie proste do znalezienia. Dajcie mi chwilę, przegrzebię to. I nastała jasność, nawet za duża ta jasność, czekajcie, przykręcę trochę to, żeby aż tak świeciło. I miałem rację, było to w worku, gdzie były jeszcze figurki z Legolandu, jak byliśmy, chyba to rok temu było, albo dwa, szczerze powiedziawszy, nawet nie pamiętam. I są w nim przeróżne figi, między innymi z figurek to jest tutaj jeszcze trochę figurek wikingów, imperialni, ale i też gdzieś go widziałem, tutaj miałem go przy tym w ręce, jest, proszę bardzo, to czego szukałem. I będzie kolejny astronauta. Tak swoją drogą, co tu jeszcze mam w tym worku, tak już nie pamiętam nawet, co tu jest. A, kolejni wikingowie. Muszę w któryś dzień wsiąść na tym i to rozebrać, poważnie. Się zabrać to porozbierać wszystko i przejrzeć dokładnie, co to jest z tym, ale no patrząc na to, że tu jeszcze tego jest cała masa, to jakoś mi się tego nie pali. Ale mogę tym sposobem złożyć sobie kolejnego astronautę. I będzie fajnie. I proszę bardzo, gotowe. Parę ruchów jest. Tyle dobrze, że go wtedy, wtedy kupiłem. Chyba jeszcze jednego mam, chyba, ale pewny tego nie jestem. I jej, dołączył do akurat reszty z Grey. Szczerze powiedziawszy, teraz wiem, co mi się robi. Jeszcze zielony jest. Ten tors zielonego też gdzieś mam schowany. Tylko no, butlę muszę jeszcze ogarnąć do zielonego. Tego ciemno? Chyba ciemno to było już, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam dokładnie, jak to wygląda. Już tego gołębia od razu wyjmę. I go dorzucę do... A, tu jest mewa, to tu nie dam. A, pójdziesz tu gołąb. Proszę bardzo. Ma zaszczytne miejsce na lampie. Ostraj wszystko, co się da. I każdego. Tak, gołąb zresztą, koło papugi. Dobre kombo, tu się akurat rodzi powoli. I tym prostym sposobem mogę do ramki, która gdzieś tam z tyłu jest, schować to. I będzie jak znalazł zostawione. Jej, cudownie. To idę schować. Jako że miejsca tutaj za bardzo brak, to wywalimy ciebie z Pottera. Nie pamiętam, jak się nazywał. Chyba to nie był Neville zresztą. Jak ty wiecie, to mi napiszcie, jak akurat się nazywał. Szczerze powiedziawszy, ja nie pamiętam. Więc idziesz out i za ciebie ląduje to. I pięknie, proszę bardzo. Coraz lepiej to wygląda.
Tu wejdzie jeszcze akurat ten pomarańczowy, albo gdzieś tutaj. Muszę w końcu porządek z tym zrobić, poważnie. Bo bardziej mnie akurat kusi, żeby pokupować te ramki takie ich legowe i postawić te droższe figurki do tego, żeby to by leżało i to, co mi się bardziej podobało, a tych ramkach zostawić sobie inne fiksy. Ja na tym się zastanawiam, ale póki co nice, ładnie to wygląda. Gotowe. Jest. Kolejne, uzupełnione. Cudownie, fajnie, cieszę się na maksa, że mi to akurat padło w ręce. Jej! To wracamy akurat do teraźniejszości. I tak swoją drogą rozpoczęła nam się sprzedaż nowych setów, ale też podobno figurki nowe weszły na Bama. Ten Elf, Mikołaj Złoty i Mikołajowa z fajną kiecką. Chyba z pierwszym listopada miała wejść. Szczerze powiedziawszy, lekko zgłupiałem, że akurat w tym momencie, że one też od pierwszego wchodzą, więc standardowo pójdę po Bama i sobie od razu zobaczę to Goonies, co... Tak, od pierwszego też jest Goonies na półkach i w połowie miesiąca ma wejść Star Trek. O, to będzie moja druga wizyta w tym sklepie. Ale tak patrząc realnie te gratisy, co wyszły teraz, to raczej na Insider Weeka nie będę kompletnie nic brał, bo nie ma nic akurat intrygującego takiego, co bym powiedział, wow, ale fajne, chciałbym to brać. Idę tylko po figurki. <laughs> Jakoś tak mi hype na to przyszedł konkretnie już. Nie czuję tego vibe'u jakiegokolwiek do tej firmy. Bo sorry, może czuję na modulary i tyle, co mnie się interesuje. Więc może w końcu dorosłem i moje hobby dojrzało w stu procentach, że wybrałem sobie jedną serię, którą chcę. I figurki. No, to chodźmy, zobaczmy, co się dzieje w sklepie. Swoją drogą, jak akurat tu jestem z tego Goonisa zobaczę i szczerze na żywo aż tak, że to nie wygląda. Jedna rzecz zabawna, co akurat dostrzegłem na tym dopiero jak zobaczyłem z bliska, że dali normalnie gościa z bronią, tak jak było w filmie, co był tam jeden z tych bandytów, z tego co pamiętam, miał broń, tak i również tutaj. Z zewnątrz spoko, ale na pewno cena tysiąc dwieście za dużo, jak za to akurat co jest. Jeszcze zobacz akurat środka, jak to wygląda. Żagle, ale takie dość małe się to wydaje. Strasznie małe. Jak akurat od tej strony. Może feature'y zabawowe akurat tam są lepsze. I szczerze od zew- wewnątrz, sorry, od środka, wygląda to spoko, sorry, więcej pistoletów, bo tam widzę akurat ta matka też magnata. Nice. Tak jak ktoś akurat fanem tego wielkim jest, to będzie zajarany na maksa, ale cena tysiąc trzysta złotych jak dla mnie to jest za dużo zdecydowanie akurat za takie coś. Tak w stu procentach. Żeby zapłacić, będzie gdzieś promocja siedem stówek, to można pomyśleć na tym, żeby wziąć, a nic ponadto. Akurat, żeby brać. Jeszcze jedna rzecz, co wita od samego wejścia, to wystawka świąteczna. Zarówno setów, jak i również budowanych bajerów. Spoko, fajnie, ten akurat większy kot tej skali dużej wygląda o wiele fajniej niż ten mniejszy. Wiadomo, co większe akurat to lepsze. Jak to jest zaprezentowane. Ja akurat ktoś lubi tego typu bajery i inne zestawy, w tym ten piękna choinka za tysiąc trzysta złotych. Była w szerokie za osiem stówek, ok, można pomyśleć. Ale tylko mi się podoba, ale w tej dużej wersji, małej to odpada. Ładnie, tak to przerobili. Tu wcześniej stały jakieś sety, już nie pamiętam akurat co to było. I jeszcze zeszłoroczny zestaw.
Ale prezentacyjnie nieźle, ludzi zero w sklepie. Swoją drogą i tak ja tam tylko po B A M wbiłem i to jedyna rzecz, która jakkolwiek mnie tam tak naprawdę super zainteresowała, bo sam przyszedłem do tego i muszę powiedzieć, że im ten B A M wyszedł fajnie. Ale tak się do samochodu, wszystko zobaczymy co, jak tam i powiem resztę, bo tak idę przez parking i patrzę naokoło, czy nic nie przejedzie, to tak lekko do niczego się nagrywa. I tak muszę otwarcie szczerze powiedzieć, że ten B A M naprawdę fajnie wyszedł. Ta złota figurka Mikołaja ma taki ciekawy klimat. Jeden babol, do czego się akurat przyczepię, bo mus, to jestem ja, muszę przyczepić do czegoś. To jest to akurat, że nie ma zrobionego białej obramówki na czapce. I wiem, że byłoby to droższe w produkcji akurat, żeby zrobić takiego dual molta, ale by na pewno było fajniejsze. Jakby taka właśnie biała obramówka była. Możesz sobie pomalować, pewnie teraz wiele osób może powiedzieć, ale czy to da ten sam fajny efekt, jakby to po prostu było odlane normalnie, ten biały akurat futerko, tak to chyba trzeba nazwać, i najlepiej będzie akurat adekwatne do tego, żeby to się kleiło ze sobą. Ale pani Mikołajowa naprawdę na propsie. Chyba jedna z lepszych pań Mikołajowych, albo pomocnic Mikołaja, nałożnic. No dobra, może trochę przesadziłem. Która akurat tu jest zrobiona i ta kieska do tego wszystkiego. Tylko szkoda, że nogi są monochromatyczne. <laughs> Bardzo duży akurat babol, że nie zrobili jakichś nadrukowanych pończoch, butów, cokolwiek. Jakbym miał dual mold, naprawdę zrobię takie czarne buty, fajnie by to wyglądało razem, ale i tak, i tak jest nieźle. I głupi pomysł mi przyszedł do głowy zrobić sobie armię, armię elfów. Bardzo głupi pomysł mi to przyszedł do głowy. Nie wiem, po jaką cholerę by mi to była ta armia elfów, ale mam takie coś głupiego w głowie. I zrobić dla nich jeszcze akurat obóz i będą robić zabawki. Byłoby to fajne. Elementy mam do zbudowania tego w końcu, skoro coś bym zbudował. I może bym poczuł tą magię świąt. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz jest, którą chcę sobie uzupełnić. Ale to pokażę Wam zaraz, jak załatwię, co załatwić. No, to dajcie mi chwilę. Jak skoro o zestawie mowa, to muszę to z roboty zabrać i ogarnąć, bo to chodzi tylko wyłącznie o jedną rzecz. O to, żeby z tego wyjąć. Brakowało mi tylko i wyłącznie zestawu właśnie z tą figurką tego czerwonego pilota, dziwnego jak żaba wyglądającego, nie pamiętam jak się nazywa, miesza o to i tak i tak pozostałe figurki z tego to pewnie też wyjmę i sprzedam samo to i to. Bez tego, tylko to. Jeszcze z dwóch innych setów, które też akurat muszę wyjąć zawartość, to samo zrobię i też sprzedam akurat same woreczki bez figurek. Za parę złotych mi się wróciło, bo tylko wyłącznie poważnie kupiłem po to, żeby mieć te figurki z tego. Brakowało mi tylko wyłącznie do rocznicowych ty, tego jednego, więc przez ten akurat czasu teraz będzie he, he, weekend. Tak rozwlekł mi się akurat ten film. Wyjmę sobie w końcu to i ogarnę i zamknę pewien etap kolekcjonowania. Raczej na dobre. To można w końcu zrobić jedną rzecz, a mianowicie hehe, otworzyć je. W końcu.
Wszystko. To się wyczekało rok, to niżej to się wyczekało rok, to się wyczekało chyba miesiąc, bo w październiku to zamawiałem jakoś na początku, czy w połowie, już nie pamiętam akurat. I można powyjmować tego. Szczerze powiedziawszy, nic sobie z tego poza figurkami nie zostawiam. Też myślę, że tak swoją drogą figurki z tamtego zostawić sobie, czy nie sprzedać. Zajebista ta figurka jest. W końcu zobaczę na żywo, jak ona wygląda. I jeszcze takie coś, jakiś statek taki beznadziejny. <clears throat> Nie podoba mi się w ogóle. Ale może kogoś ucieszy. Jak sobie ode mnie kupili to w komplecie. Mm. Och, tak, muszę to zrobić. Oh. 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 Ach, cudowne uczucie. Szczerze, jak to worki jeszcze były? E, dobra, zwykłe foliowe. Tu są, wysypmy to. No. To można zabierać się akurat za poszukiwanie tych figurek. Już widzę akurat jedną figurkę, jest w siódmym worku. I poza tym muszę jeszcze zeskanować kody i wygrzebać całą resztę. No cóż, a reszta będzie, ktoś się cieszył tym. No to dajcie mi chwilę, będzie dobra zabawa. Swoją drogą bardzo ładna figurka z tego Gerrery. Ładnie wyszło im. Fajne detale ma. To zabawne, jednego standa mi brak, bo akurat Cala Kestisa kupowałem poza zestawami, bo jakoś nie było mi po drodze wydać te x złotych na ten duży statek, bo nic nie było. Akurat tego nadzwyczajnego, żeby kupować go. I Maul taki bez szału. Taki jak cała reszta. Mech. Więc co ole olewać. Ale najważniejszą rzeczą z tego wszystkiego to jest to i na to można się tak naprawdę skupić. Najbardziej ciekawy akurat element całego tego setu. Jeszcze zostały mi dwie figurki do wyjęcia. Qui-Gon Jinn i młody Vader. Cała trójeczka. Swoją drogą do tej pory mnie śmieszy to cała afera fryzurowa, kolorowa, jak to wyglądało w przypadku Qui-Gon Jinna. Z tego co pamiętam, to był problem, że on był bardziej brązowy w którejś wersji zestawów. Później zmienili ten kolor i dwie różne figurki z tego wyszło. Absurd to był na maksa, więc nie pamiętam akurat jaki tam kolor było. Czy czarne było to? Ta, mieszał to. Jak ktoś siedzi w tym, to wie akurat jak to co w tym biegało. Debilizm akurat na maksa, ale ładną pelerynę ma. Swoją drogą zapomniałem, że Gerrera też miał akurat pelerynę. Fajnie zrobione jest. A młody Vader jak młody Vader. Możemy dorzucimy go akurat do kompletu tutaj i damy na bok. Dla mnie akurat z tego setu to chyba dwie gwiazdy są tylko i wyłącznie to. I to są najważniejsze figurki, co tutaj mamy. Ładne. Więc jedną z głowy, pozostały jeszcze dwa. I z tym powiem wam szczerze, mam strasznie akurat mieszane odczucia co jak, czy sprzedać osobno to jak będzie was tego, bo tak naprawdę nie okłamujmy się, <laughs> Battle Pack, okej, fajnie. I tylko wyłącznie wszyscy brali po to, <clears throat> czy po prostu wyjąć to i sprzedać wszystko razem z figurkami tą resztę. Nie mam dlatego pojęcia, jak to rozkminić. Żeby to miał ręce nogi, bo nie potrzebuję tych flitowych badziewiaków, jak żeby Stormtrooperów nie potrzebuję. Więc chyba zrobię tak, że po prostu wyjmę tylko i wyłącznie tego droida, a to z tym sprzedam. No ja bym chciał akurat osobno, to liczmy piętnaście za sztukę, dyszkę za to, choć może tak by to zrobić, albo dyszkę za to i to sześć dych, jeszcze to akurat sprzedać, no to coś się wróci z tego. Zastanowię się akurat, jak to ogarnąć. Więc kolejny serce zaraz będzie pękać inwestorom, a sorry, to jeszcze będzie bardziej pękać serce inwestorom, bo zrobimy to Inaczej. Wcho. Sio. Przecięte. W tym będą woreczki jakie, czy papierowe, czy foliowe. O! <laughs> Szybko poszło. <laughs> To wyjmuję go od razu. A i foliowe woreczki jeszcze. Ciekawe, czy ostatnim jak to będzie. Zaraz zobaczymy. I dlatego robocika tyle zachodu. Hm. Nie wiem, co o tym powiedzieć. <laughs> Szczerze powiedziawszy, tylko zawiodłem się. Nawet tyłu mu nie nadrukowali. Ale bieda. Już pamiętam Artu z tego bagna chyba miał tu nadrukowany. A w wypadku takiego ekskluzywnego elementu nawet nie potrafili nadrukować nic z tyłu. Okej. Okay. I to coś jeszcze. I to coś jeszcze. Będziesz to sprzedawać. Nawet sześćdziesiąt złotych. Tutaj widzę, to akurat będzie jak znalazł coś do przodu. Więc na bok. Kolejna partia i zostało jeszcze jedno do otwarcia. To. Zdziwienie, proszę bardzo, papierowe woreczki. Co zabawne, strasznie słabo było sklejone. Tak rozkminiałem, czy nie jest przypadkiem otwierane wcześniej, ale chyba nie. Po prostu źle skleili w fabryce akurat ten zestaw i proszę, jak znalazł. Minus papierowy jest taki, że nie zobaczyć tą figurkę, muszę instrukcji to obejrzeć, gdzie one są. I dopiero wtedy będę wiedział, które woreczki otwierać sobie. I jej, będzie zamknięty ten temat. Będą w końcu zobaczyć wszystkie, jak je znajdę. Jak one wyglądają. Więc no, teraz trzeba do instrukcji się tu dobrać. Cześć woreczków dalej, wyciągnięte wszystko, co potrzebowałem. Czy powiedzieć, czy powiedziałeś, chyba to najlepsze było z tych zestawów pod figurki, bo i mamy tutaj tego pilota, chyba on był... Jak, dobra, wygląda jak wygląda, mieszało to. Mamy tutaj również i Lando w tym stroju akurat takim fajnym, z tą maską, z tam na barce razem był z Luke'em i całą resztą i Hana odbijali i ten Han akurat z karbonitu był wyciągnięty z tym dziwnym akurat wyrazem twarzy. Super, i Luke w ubraniu z tego epizodu. Ładnie to wygląda. I tym prostym sposobem właśnie domknąłem całą historię związaną z figurkami na dwudziestopieńciolecie. Muszę powiedzieć jedno. Jestem zadowolony w stu procentach i pewien etap zamknąłem w końcu. Jej, jak fajnie. Dwa lata zbierania, tak zbierania, odkładania, bo mogłem te pierwsze miesiące już zamknąć akurat wszystko, ale powoli, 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 małymi kroczkami i doszedłem. A teraz muszę to poukładać, znaleźć resztę figurek i kupić sobie ramkę, żeby to ładnie wyeksponować. Ale to już później. Na razie tyle styknie. To widzimy się następnym razem. Na razie.